Dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek, dwudziestego piątego kwietnia. Zapraszam na aktualności. Instytut Pamięci Narodowej chce upamiętnienia ofiar powojennych zbrodni dokonanych przez żołnierzy Armii Czerwonej na terenie powiatu szczecineckiego. Ofiary te spoczywają na szczecineckim cmentarzu. Jest to efekt prac szczecineckiego badacza historii Dariusza Trawińskiego, który nie szczędząc własnego czasu ujawniał po kolei dokonane zbrodnie.
Do Urzędu Miasta w Szczecinku rzeczywiście wpłynęło pismo z Instytutu Pamięci Narodowej. Chodzi tutaj o upamiętnienie ofiar zbrodni niemieckich, zbrodni sowieckich, ofiar, których groby znajdują się na cmentarzu w Szczecinku. Ja przypomnę tylko, że decyzją burmistrza miasta te groby nie zostały zlikwidowane, chociaż zgodnie z, z przepisami tak, tak powinno się stać. Te groby są na naszym cmentarzu zachowane i osoby, które były ofiarami tych zbrodni niemieckich, zbrodni sowieckich, są zidentyfikowane. Tutaj ogromne ukłony w, w stronę pana Dariusza Trawińskiego, który wykonał gigantyczną pracę, odnalazł te osoby, odnalazł te groby. Wpłynęło takie pismo, wpłynęło pismo z prośbą o wskazanie miejsca i formy upamiętnienia tychże osób. I w tej chwili to pismo jest rozpatrywane, sprawa jest procedowana. Zajmą się nią między innymi radni, bo chcemy również zasięgnąć opinii radnych do, co do tego, w jakiej formie, w jakim miejscu te ofiary upamiętnić. Myślę, że nasz cmentarz jest do tego idealnym miejscem. Zresztą Urząd Miasta wykonał już pracę, pracę w tym temacie, ponieważ musimy to też również konsultować z Wojewódzkim Urzędem Ochrony Zabytków i, i takie pismo stosowne zostało skierowane do, do urzędu, po to właśnie, żeby uzgodnić ze wszystkimi stronami odpowiednią formę tego upamiętnienia, odpowiednie miejsce tego upamiętnienia. Myślę, że tutaj dodatkowo to upamiętnienie jest o tyle wskazane, że przecież na naszym cmentarzu znajdują się również groby żołnierzy sowieckich, więc również powinniśmy pamiętać o, o ofiarach właśnie zbrodni, czy to rosyjskich, sowieckich, czy to niemieckich, których ofiary na naszym cmentarzu się znajdują.
Również na cmentarzu w Trzesiece jest jeden grób który też powinien być objęty tą opieką.
To również analizujemy i myślę, że jeżeli stosowna, stosowna decyzja zostanie podjęta, to również o tym grobie nie będziemy zapominać. Natomiast my mówimy tutaj o takim miejscu upamiętnienia, czy to jakimś pomniku, czy to jakiejś tablicy, tutaj decyzje nie zapadły i to miejsce jedno upamiętnienia miałoby się znaleźć na cmentarzu w Szczecinku.
Nie tylko naprawiają sprzęt muzyczny, ale także tworzą swoje własne efekty. Tworzą też własne produkty, między innymi projektują i przygotowują płytki P C B. A wszystko zaczęło się od gitar klasycznych wiezionych maluchem z Bułgarii. Poznajcie Impet, czyli bohaterów kolejnego odcinka cyklu Pomorze Zachodnie kreatywne, innowacyjne, nowoczesne. W Szczecinku w dalszym ciągu pozostaje nierozwiązany problem dyżurów aptek w nocy, niedzielę i święta. Rada Powiatu podjęła uchwałę w tej sprawie, ale aptekarze w większości domagają się dodatkowych wynagrodzeń. Spośród szesnastu aptek tylko trzy dostosowały się do wymogów prawa miejscowego.
Obowiązek pełnienia e, nocnych dyżurów przez szesnaście aptek z terenu miasta Szczecinek został ustalony uchwałą Rady Powiatu z dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie ustalenia godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu szczecineckiego w terminie od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W lutym bieżącego roku powiat szczecinecki skierował zawiadomienie do wojewódzkiego inspektora farmaceutycznego o niepełnieniu, niepełnieniu tego obowiązku przez trzynaście aptek z terenu miasta Szczecinek. Z inf-, informacji, którą otrzymujemy od woje-, wojewódzkiego, e, inspektora farmaceutycznego, wiemy, że zobowiązał on apteki do przestrzegania tego obowiązku wynikający, wynikającego z, e, uchwały Rady Powiatu. Wiemy również, że część aptek, e, dostosowała się do tego obowiązku, a część niestety nie i złożyła zawiadomienie do, e, Głównego Inspektora Farmaceutycznego w Warszawie. Powiat szczecinecki czeka na dalsze kroki wojewódzkiego inspektora farmaceutycznego i no, zakończenie, m, postępowania admi-, administracyjnego w tej sprawie. Jednocześnie należy nadmienić, że wspomniana uchwała Rady Powiatu jest aktem prawa miejscowego, została opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Jest aktem prawnym, który obowiązuje na terenie powiatu, a apteki są zobowiązane do jego przestrzegania. Myślę, że tutaj też warto podkreślić, że jako powiat szczecinecki nie mamy takich prawnych narzędzi, które, e, służyłyby do egzekwowania, m, przestrzegania zapisów danej uchwały Rady Powiatu. Takie narzędzia posiada wojewódzki, e, inspektor farmaceutyczny.
Każdego roku do Szczecinka przyjeżdża delegacja z zaprzyjaźnionego francuskiego miasta Noyers-sous-Lens. Francuzi uczestniczą w biegu ulicznym, ale też dla gości jest to okazja, by uczcić żołnierzy napoleońskich, którzy zmarli w Szczecinku podczas odwrotu spod Moskwy.
W sobotni poranek na cmentarzyku żołnierzy napoleońskich u stóp pomnika delegacja francuska i przedstawiciele władz samorządowych Szczecinka złożyli kwiaty. Wicemer Noyers-Saint-Lin Philippe Serf powiedział między innymi, że Francuzi są wdzięczni mieszkańcom Szczecinka za ochronę pamięci żołnierzy napoleońskich, że wkład oręża polskiego w kampanie napoleońskie był bardzo duży. Powiedział też, że wierzy, iż tocząca się wojna za naszymi wschodnimi granicami szybko się skończy. Burmistrz Szczecinka Daniel Rak wyraził nadzieję, że dotychczasowe kontakty polsko-francuskie będą się rozwijały i podziękował gościom za przybycie. Wczoraj, czyli w niedzielę, w Szczecinku mieliśmy kolejne święto biegowe. Rozegrano po raz trzydziesty ósmy Międzynarodowy Bieg Uliczny Memoriał Winanda Osińskiego. Stadion i okolice były areną zmagań biegaczy.
Piękna pogoda, piękne warunki. Kwiecień ugościł na nas naprawdę doskonałymi warunkami do biegania. Stąd zwycięzcy, czyli Dido Wodiuk oraz Monika Jackiewicz wśród pań uzyskali bardzo dobre rezultaty. No a pozostali zawodnicy, mamy tutaj umiejscowiony za metą dzwon rekordów. Cały czas ten dzwon się odzywa, to znaczy, że wiele rekordów życiowych zostało pobitych. Około pięćset osób wystartowało w biegu, czterysta, w tej chwili mamy już ponad czterysta osób na linii mety, a jeszcze są zawodnicy na trasie. Atmosfera wspaniała. Myślę, że organizatorzy stanęli tutaj na wysokości zadania perfekcjonalnie, perfekcyjnie wszystko przygotowane. Ja, to już jest moja dziesiąta impreza w tym roku i mogę powiedzieć, że to jest super impreza, dorównująca, jeżeli chodzi o organizację, tym największym, najlepszym imprezom w Polsce. Stąd myślę, że wszyscy stąd dzisiaj wyjedziemy. Mam nadzieję taką, że nic złego nas nie spotka. Wyjedziemy zadowoleni, a przede wszystkim zawodnicy, którzy, tak jak powiedziałem, sporo rekordów życiowych pobili. Monika Jackiewicz w tamtym roku pięć medali na Mistrzostwach Polski. W tym roku jeszcze sezon na dobre się nie rozpoczął, a ona już mocnym uderzeniem w maratonie uzyskała minimum na Mistrzostwa Europy. To było dwa tygodnie temu. Rozmawiałem po biegu z Moniką. Mówię: Monia, trochę ciężko wyglądałaś. Ona mówi: tak, no bo jeszcze po tym maratonie nie dojrzałam do końca, ale minimum na Mistrzostwa Europy już w kieszeni. Wynik poniżej dwie godziny trzydzieści minut i przyjeżdża tu specjalnie do Szczecinka, żeby startować. Razem z nią jej partner życiowy Artur Olejarz, także czołówka Polski i wielokrotny medalista Mistrzostw Polski. Goście z Ukrainy także spisali się doskonale, bo przecież dwóch Ukraińców na...
Byli faworytami, prawda?
Byli faworytami, tak, zdecydowanie. Tym bardziej, że Artur Olejarz także biegał dwa tygodnie temu maraton, więc te dwa tygodnie po maratonie to trudno być w pełni życiowej formy. Myślę, że, myślę, że jak na tą chwilę, a przecież zbliżamy się już naprawdę do końca, bieg super. trzydziesta ósma edycja, czterdzieści lat już istniejemy. Myślę, że Kazimierz Margol, który niestety w tym roku nas opuścił, byłby dumny i zadowolony i szczęśliwy z takiego przebiegu zawodów.
Czyli podsumowując, po tej długiej pandemii nareszcie fajne, wesołe, sportowe zawody.
Tak, ten rok w ogóle jest rokiem odmrożenia. W dwa tysiące dwudziestym roku było naprawdę nieciekawie. W zeszłym roku zaczęło się odmrażać, a w tym roku już naprawdę... No ja porównując Wiosna jest jedną z moich najlepszych wiosen, jeżeli chodzi o ilość biegów i o jakość tych biegów w Polsce, bo przecież byłem już i na południu Polski, i w centrum. To rzeczywiście to wszystko ruszyło i oby nas nic złego nie spotkało, bo wszystko wskazuje, że ta bomba radości, która wybucha zawsze na biegach ulicznych, coraz bardziej będzie głośna i coraz bardziej dynamiczna.
Burmistrz Szczecinka co roku przyznaje nagrody za osiągnięcia sportowe. Są to finansowe nagrody stopniowane. Dla młodych ludzi nagroda finansowa jest dużym czynnikiem motywacyjnym do dalszej pracy. W tym roku burmistrz rozpatrywał osiemnaście wniosków. Nagrodę pierwszego stopnia w wysokości trzech tysięcy złotych otrzymały Izabela Krzyżanowska, lekkoatletka z klubu Pomerania Szczecinek i Julia Marciniak z klubu Sportu Walki. Nagrodę drugiego stopnia w wysokości dwóch tysięcy złotych burmistrz przyznał Wojciechowi Piesikowi z klubu Karate Kyokushin, Gabrielowi Łosiewiczowi ze Szczecineckiego Towarzystwa Tenisowego i Natanowi Frąckiewiczowi z Pomeranii Szczecinek. Nagrodę trzeciego stopnia w wysokości tysiąca złotych otrzymali Wiktoria Szumska i Szymon Gaszyński z K S W Szczecinek i Magdalena Hrycenko z Akrofitness. Specjalne wyróżnienia otrzymali Antoni Biedziuk, wieloletni reprezentant szczecineckich klubów w tenisie stołowym i Karolina Pietrzyk, mistrzyni świata, Europy i Polski w fitness dzieci. Nagrody i wyróżnienia wręczono przed dekoracją zwycięzców w biegu głównym memoriału Winanda Osińskiego. I to była już ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach zobaczymy, jak toczyła się walka podczas trzydziestego ósmego memoriału Winanda Osińskiego. Kolejnym punktem programu będą archiwizje, a w nich również wspomnienie biegu sprzed dwudziestu trzech lat. Ostatnią pozycją programu będzie magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.